Czołem! E, drugą produkcją, którą miałem omówić w takim zestawieniu październikowym, gdzie podałem cztery tytuły, mieliście wybrać dwa. E, były dwa horrory, wygrał Powrót żywych trupów z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego i były dwa filmy akcji. Wśród nich była Zabójcza broń, ta część pierwsza z osiemdziesiątego siódmego oraz był Samotny wilk McQuade z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego, mój rocznik, bo się wtedy urodziłem. No i finalnie wygrała Zabójcza broń, w zasadzie zdeklasowała, ponieważ Samotny Wilk nie zgarnął żadnych głosów, szkoda. Na pewno sobie kiedyś jeszcze do tego wrócę, zobaczymy, e, jak tam pójdą kolejne zestawienia, bo będę próbować tak raz na miesiąc jakieś takie zestawienie robić, dawać wam do wyboru, żebyście głosowali i wtedy na przyszły miesiąc będzie właśnie omówienie dwóch tytułów z czterech zasugerowanych. Więc wróciłem do Zabójczej broni, do pierwszej części, co jest istotne, bo chcę odnieść się później w przyszłości do pozostałych, natomiast dzisiaj skupiamy się tylko na pierwszej części. I czy sentyment, sentyment przetrwał? E, mieliśmy już trochę omówień właśnie takich produkcji, mieliśmy Bez twarzy, gdzie sentyment przetrwał, mieliśmy z Tajną broń, gdzie niestety to się nie udało, natomiast Zabójcza broń, w mojej opinii, sentyment przetrwał. Sentyment dalej działa, bo jest to po prostu dobra produkcja. Powiedzmy sobie to uczciwie. Mimo wielu lat na karku, to dalej się broni. E, film jest z osiemdziesiątego siódmego. E, i jak dla mnie jego ogromną zaletą, gigantyczną zaletą jest tytułowy duet tej zabójczej broni, czyli, e, sierżant Roger Murtaugh i jego, e, i jego ten partner, który zostaje mu przydzielony właśnie w tej części, czyli Martin Riggs. Jest to duet Glover-Gibson i panowie są po prostu genialni. Przede wszystkim to, co tutaj niebotycznie dobrze działa, to konstrukcja tych postaci, jak zostały one napisane, gdzie Murtaugh jest tym ostoją rozsądku, właśnie skończył pięćdziesiąt lat, jest spokojny, y, ma ten, ten swój taki, y, tekst, że on jest już za stary na to gówno, tak, i tak dalej, I'm too old for this shit. To jest rewelacyjne. Murtaugh jest ostoją spokoju, porządku, on chce działać logicznie, bez porywczości. Jego nowy partner, czyli Martin Riggs, grany przez Mela Gibsona, jest jego całkowitym przeciwieństwem. Nie dość, że jest młodszy, do tego jest po tragicznych wydarzeniach i to jest też fajne, bo oni są dwoma przeciwieństwami. Riggs jest porywczy, Murtaugh jest spokojny. Riggs jest super wysportowany, Murtaugh niekoniecznie.
Riggs używa nowej broni, Marto uwielbia swój stary rewolwer. Riggs jest po tragicznej śmierci żony, jest wdowcem, jego żona zginęła i on się za to, za to obwinia, chce popełnić przez to, no chce odebrać sobie życie, ale nie umie, po prostu nie umie. Marto ma kochającą rodzinę, ma żonę, kilkoro dzieci, opiekuje się nimi i jest otoczony miłością. A więc mamy coś, czego mi brakuje we współczesnych kryminałach, ponieważ mamy jakby lustro, w którym widzimy dwa przeciwstawieństwa i to lustro te przeciwstawieństwa przyciąga do siebie. Jeden i drugi wnosi coś od siebie. Jeden i drugi wnosi coś od siebie. Mamy chaos i po-, znaczy mamy chaos i porządek. Chaos to Riggs oczywiście, Marto to porządek, ale oni się świetnie uzupełniają. Chemia na ekranie pomiędzy tymi aktorami, pomiędzy tymi postaciami jest tytaniczna. I tu widać, jak oni mają na siebie zbawienny wpływ. Jak Riggs wyciąga Marto z marazmu, takiej rutyny, a Marto daje Riggsowi to, czego mu brakuje. Dom, rodzinę, bo on jej nie miał. Daje mu powód do życia. I to jest świetne. To jest kwintesencja tego filmu oraz całej serii. To jest cudownie skonstruowane. To jest wzór do naśladowania, jeżeli ktoś chce się bawić w pisanie książek, scenariuszy i tak dalej. To jest naprawdę wzór do naśladowania. Do tego mamy oczywiście skomponowaną, prostą tak naprawdę dla nas, dla widza, tak? Proście skomponowaną, typową policyjną, kryminalną dla Ameryka, Ameryki lat osiemdziesiątych łamigłówkę kryminalną, gdzie mamy wątek z przemytem białej substancji o celach psychotropowych oraz śmierć młodej dziewczyny młod-, parającej się najstarszym zawodem świata, e, która okazuje się córką przyjaciela z wojska, e, tego, e, właśnie Rogera Marto. Czyli Roger Marto trochę jest zaangażowany w to osobiście, ponieważ no, jego przyjaciel stracił córkę i stara się mu, stara się rozwiązać tą zagadkę. Okazuje się, że to ma drugie dno, że, to, że jego przyjaciel wcale taki święty nie był. No i mamy w tym momencie naszych antagonistów. Nasi antagoniści są, powiedzmy, tacy kompletnie kliszowi. Oni są... Ich, powiedzmy, N P C są do odstrzału, po prostu do odstrzału, więc tam naprawdę jest nieraz niezła rzeźnia. Natomiast oni, ta Liga Cieni, cały ten szwadron cieni, którzy właśnie zajmują się handlem białym proszkiem. Oczywiście mamy generała tutaj Petera McAllistera, granego przez Mitcha Ryana, i mamy pana Joshua, granego przez Gary'ego Buseya. I teraz tak, od razu sobie powiedzmy, obaj panowie zagrali swoje postacie świetnie. Natomiast są one napisane bardzo stereotypowo. Tyle tylko, że w tym wypadku to świetnie pasuje, ponieważ mamy dwóch kliszowych przestępców, totalnie kliszowych, z czego pan Joshua bardziej zapada nam w pamięci, kontra pięknie rozbudowany duet policjantów, który dopiero się poznaje i musi się dotrzeć. To nie są starzy kumple, oni się dopiero co poznali i są przez to między nimi tarcia, niesnaski i tak dalej. I to działa. I to świetnie działa. Naprawdę świetnie działa. Tak więc dobrym elementem jest właśnie to, że antagoniści są sztampowi. Ja, na, ja tutaj po prostu to liczę jako plus. Ja wiem, że niektórzy mogli powiedzieć jako e, minus, znowu to samo, ale w tym wypadku oni są, oni nie, nie przykrywają właśnie emocjonalnie naszego głównego duetu. Oni są elementem takim napędowym, są takim ładunkiem, który rozpędza nasz duet. Oczywiście mamy też całą masę innych postaci, które będą towarzyszyły w zasadzie do końca serii, do czwartej części. Mamy yy, ich kapitana, tak, Eda Murphy'ego, którego gra Steve Kahan. Yy, mamy dzieciaki yy, Marteau, tak, jego żonę, mamy yy, psycholog policyjną. Cała ta śmietanka będzie nam towarzyszyć do samego końca, plus oczywiście w kolejnych częściach też dojdą nowe postacie i co ważniejsze, dojdą nowi antagoniści, będący często lepiej skonstruowani, już bardziej rozbudowani, zwłaszcza tak naprawdę w drugiej i czwartej części w mojej opinii, są o wiele bardziej rozbudowani, są bardziej różnorodni. I to jest też taka siła według mnie Zabójczej Broni, że każda z części ma zupełnie innego antagonistę, tak? Oczywiście antagonistę zbiorowego, ale on jest zupełnie inny, ma inne motywy, ma inny sposób działania, ma inny charakter. Natomiast zaczynamy od jakby tej najniższej półki, od takiego kompletnego stereotypu, który niczym się nie wyróżnia, ale pasuje do ogólnie gatunku, zwłaszcza kina akcji tego policyjnego lat osiemdziesiątych. Zatem w mojej opinii pierwsza Zabójcza broń to jest dalej mocne siedem na dziesięć, to się w pełni broni. Uważam, że ogólnie cała seria się świetnie obroniła. Dalej moją ulubioną częścią jest mimo wszystko część druga. Dalej, według mnie jest, no nie wiem, mam do niej największy sentyment. Część druga A potem zaraz byłaby część czwarta, którą też lubię, mimo że to już takie jest bardziej kopanie i tak dalej, ale część druga dla mnie nadal jest naj, nie wiem, no najbardziej ją po prostu kocham. Jednak część pierwsza, która to zaczęła, zrobiła to z przytupem, zrobiła to świetnie i cieszę się, że do tego filmu wróciłem sobie po, Boże Święty, po x latach. Także to tyle ode mnie. Komentarze są wasze. Piszcie, jak wy zapatrujecie się na ten film, jak, jak wy wspominacie te filmy. Natomiast osoby urodzone po dwutysięcznym niech napiszą, czy sięgnęły po Zabójczą broń i jak wy zapatrujecie się na tak starą produkcję, takich właśnie starych dziadów jak my, mających już po czterdzieści pięćdziesiąt lat. Także to tyle ode mnie. Komentarze są wasze, zapraszam do dyskusji. Widzimy się w kolejnych takich pogadankach filmowych i w listopadzie dostaniecie kolejne filmy, czy w zasadzie już macie tę kolejną tabelkę do wyboru. Zobaczymy, co wyjdzie z tej tabelki na grudzień. Głosy są wasze, ja się do tego dostosuję. Trzymajcie się ciepło i do zobaczyska. Hej!